Dzień dobry, witam serdecznie w laboratorium firmy ELVERRE i zapraszam na edukacyjny blok filmowy poświęcony programowaniu mikrokontrolerów w środowisku Arduino. Nasz blok filmowy dedykujemy w szczególności nauczycielom informatyki w szkołach podstawowych, ale z pewnością skorzystają z niego także uczniowie, jak i wszyscy ci, którzy pasjonują się programowaniem mikrokontrolerów, zwłaszcza w środowi- środowisku Arduino I D E. Nasze zajęcia i przykłady będziemy wykonywać w oparciu o tablicę edukacyjną, tablicę edukacyjną A jeden, którą, która w zasadzie trafiała do szkół podstawowych w ramach programu Laboratoria Przyszłości i stanowi ona taki odpowiednik dużej płyty prototypowej, na której mamy mikrokontroler. Tu będziemy pracować na Arduino Atmega czy Mega dwadzieścia pięć sześćdziesiąt. Właśnie po-, popularnie mówi się o tym urządzeniu jako Arduino Mega. Jest to taka, taka rozbudowana wersja Arduino Uno. I w zasadzie to, o czym będziemy tutaj mówić, odnosi się w większości także do Ar-, do Arduino Uno oraz wielu innych klonów bądź też odpowiedników tego, tego mikrokontrolera. Na początek poznamy naszą tablicę, którą, która, jak powiedziałem, jest taką, taką, takim odpowiednikiem dużej płyty prototypowej, na której wyjścia mikrokontrolera zostały jak gdyby zrównoleglone z tymi tutaj na krawędzi, z pinami mikrokontrolera i mamy tutaj piny od D dwa do D trzynaście. Są to piny cyfrowe. Mamy też do wykorzystania cztery piny analogowe. Oczywiście w mikrokontrolerze tych pinów jest trochę więcej, ale tutaj do wykorzystania mamy cztery. Oczywiście możemy też korzystać z tych krawędziowych, ale w naszych zajęciach przykładowych będziemy się opierać o te, które są wyprowadzone na, na tak zwane złącza bananowe. No i mamy cały szereg różnego typu peryferia na tablicy, z którymi będziemy komunikować nasz mikrokontroler, z którym będziemy się łączyć i dla którego będziemy przygotowywać programy, będziemy mogli tym sterować. Więc poznajmy naszą, naszą tablicę dokładniej. Może uruchomimy Załączymy. Po włączeniu powinny nam zasygnalizować dwie diody fakt, że mikrokontroler został uruchomiony, podświetli się wyświetlacz oraz uruchomi się woltomierz, który także jest na tablicy. On jest bardzo przydatny, ponieważ możemy tutaj także wykonywać różnego typu pomiary. Prześledźmy po kolei, prawda, mamy rząd diod L E D. Zauważcie, że na tablicy wszystkie elementy są już ze sobą tak połączone, aby uczeń, uczeń czy użytkownik nie był w stanie tutaj popełnić błędu co do kierunkowości zasilania, co do biegunowości, więc wszystkie diody katodami połączone są do wspólnej masy, czyli można powiedzieć, że taki wspólny minus zasilania całego układu dotyczy wszystkich elementów, nie tylko diod, ale także wszystkich czujników, które są już, te, które wymagają zasilania, mają podpięte, czyli podłączone zasilanie wewnątrz tej płyty prototypowej. Diody nasze L E D mają różne kolory, mamy czerwoną, żółtą, zieloną, niebieską i białą. Zasilane te diody są przez rezystorek, także nie ma tutaj obawy o to, że uszkodzi się mikrokontroler bądź też któraś z diod. Bardzo ważny element, często wykorzystywany w, w pracach związanych z robotyką, czy też no, takimi, którymi steruje mikrokontroler, jest silnik krokowy. Silnik krokowy dla ułatwienia tutaj będzie sterowany przez taki specjalny sterownik nazywany stepstickiem. Dzięki nim nie tylko możemy, nie tylko poprzez program sterować, ale także poprzez ustawienia tutaj mikroswitchy e, możemy po prostu ustawić sobie e, kąt obrotu, o ile e, będzie się obracał silnik przy każdym impulsie. E, O tym oczywiście sobie opowiemy szczegółowo. Silnik krokowy możemy załączać i wyłączać, w sensie tutaj zasilanie, tak? Wpinać, od, załączać, od, odłączać. Z mechanicznych rzeczy mamy jeszcze serwomechanizm, czyli też taki silnik, który wykonuje obrót o, o konkretnie zadany, określony kąt. Także możemy załączać i wyłączać. No i cały tutaj też szereg czujników, ale jest też jeszcze głośnik. Możemy emitować, wydawać dźwięki z głośnika. No i czujnik tutaj elektroniczny, taki czujnik gazowy, który wrażliwy jest na lotne związki węgla, w szczególności na tlenek węgla, ale na, na o czym się przekonamy, na inne, na inne lotne związki węgla również będzie nam reagował. Czujnik P I R tak zwany jest to urządzenie stosowane powszechnie w, w systemach dozoru właściwie. Jest to po prostu czujnik ruchu, który reaguje na poruszenie, na przemieszczenie się ciała, które emituje podczerwień.
No, czyli na, na każdą żywą istotę, która ruszy się w przestrzeni, ten czujnik zareaguje i na wyjściu czujnika będziemy mieli bądź nie będziemy mieli napięcie. Sprawdzimy to sobie. Mamy czujnik zbliżeniowy, który tak de facto jest diodą nadawczą i diodą odbiorczą podczerwieni, który reaguje na zbliżenie przeszkody, która odbija światło podczerwone. Ultradźwiękowy czujnik odległości, bardzo często stosowany także w układach robotyki, w robotach, które dzięki odbiciu ultradźwięków od przeszkody i pomiarze czasu, w jakim te ultradźwięki powróciły do odbiornika, możemy dosyć dokładnie ustalić odległość, jaka dzieli przeszkodę od czujnika. Kolejny czujnik to taki to cyfrowy czujnik, który jednocześnie dokonuje pomiaru temperatury i wilgotności. Czujnik ten wymaga specjalnej biblioteki dodatkowej do oprogramowania, co sobie także omówimy. Bardzo użyteczne pokrętełko, czyli potencjometr, którym możemy tutaj regulować bądź sobie tutaj ustawiać różne parametry, po prostu regulować sobie na przykład napięcia. Kolejny nasz czujnik to czujnik, czujnik Halla, czujnik pola magnetycznego, czyli holotron. Następny czujnik to mamy czujnik oświetlenia, jest to fotorezystor wrażliwy na światło. Jest to czujnik analogowy i czujnik temperatury, także analogowy, który jest wrażliwy na temperaturę. Mamy też taki specjalny tutaj układ, który pomaga przy okazji zrozumieć działanie tranzystora i w zasadzie wykorzystania tranzystora w obwodzie takim, gdzie w, w, no, szeregowo z zasilaniem i w obwodzie katody, kolektora, przepraszam, w kolektorze mamy diodę. Emiter tranzystora podłączony jest tak jak wszystkie elementy do wspólnej masy, czyli do minusa, i na bazę tranzystora poprzez rezystor będziemy podawali sygnały z mikrokontrolera i dzięki temu pokażemy, że mikrokontrolerem także możemy sterować chociażby jasnością świecenia żarówki. No i mamy też przyciski, tutaj trzy przyciski, które no, też będą mogły zwierać wejścia mikrokontrolera do, do, do wspólnej masy. To będą właśnie nasze elementy sterujące, więc w ten sposób poznaliśmy tablicę. Oczywiście wszystkie doświadczenia i eksperymenty, które będę pokazywał na tablicy, możemy wykonywać na klasycznej płytce prototypowej.
I myślę, że kilka takich eksperymentów też, też na wstępie pokażemy. No i przejdźmy teraz do najważniejszej części, czyli do tego, w jaki sposób komunikujemy komputer, w jaki sposób przekazujemy naszą, jak gdyby naszą wolę, tak? To, co chcemy tutaj uzyskać na, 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 na tablicy, bądź w jaki sposób chcemy zmusić mikrokontroler do pracy. To oczywiście połączenie U S B kabelkiem takim klasycznym, jak stosowanym w drukarkach. Tutaj jeszcze oczywiście nie, nie, nie dodałem, że wszystkie połączenia, które będziemy wykonywać, to wy-, wykonujemy z użyciem połączeń takich z, z przewodami bananowymi, co bardzo ułatwia, ułatwia nam pracę i daje no, duże, duże, duże swobodę i bezpieczeństwo. Więc łączymy sobie, łączymy sobie naszą tablicę przewodem U S B z komputerem. No, powinniśmy usłyszeć charakterystyczny dźwięk, który potwierdzi fakt taki, że nasz komputer połączył się z, z mikrokontrolerem. I najważniejsza rzecz to, tak jak wspomniałem, zainstalowanie oprogramowania, oprogramowania, czyli środowiska, w którym będziemy tworzyć nasze programy. Więc przystąpmy do zainstalowania naszej aplikacji, naszego środowiska Arduino. Myślę, że nie powinno to stanowić najmniejszego problemu. Link do oprogramowania też znajdziecie Państwo w opisie do filmu. Tutaj też to widać, prawda? Jest to strona arduino kropka c c ukośnik e n ukośnik software i mamy tutaj na stronie do pobrania w aplikację na dowolne właściwie środowisko, znaczy na dowolny system operacyjny od Windowsa siedem, Linuxa, macOS. E, Oczywiście można też korzystać z, z Arduino właściwie bezpośrednio z dowolnej przeglądarki internetowej czy z Chromebooka. E, Dla Chromebooka, dla Chromebooka mamy tutaj taki Arduino Web Editor. Klikamy, tutaj nam się otworzy okno no, aplikacji. Trzeba tylko tutaj założyć wcześniej jeszcze sobie konto. Tu nam po, po lewej stronie wyświetlą nam się no, nasze jakieś tam wszystkie zapisane aplikacje czy szkice, bo tak będziemy je tutaj nazywać, tak, że są to szkice mm, tych aplikacji. No i w zasadzie, kiedy mamy z, po zainstalowaniu, po zainstalowaniu na komputerze naszym Arduino, możemy uruchomić aplikację i jesteśmy gotowi do napisania naszego pierwszego prostego programu, ale ta część naszej prezentacji w tym momencie dobiega końca. Zachęcam do, zasub-, do zasubskrybowania kanału, na którym przybywać będzie filmów poświęconych właśnie programowaniu w środowisku Arduino. Dzięki subskrypcji będziecie Państwo na bieżąco powiadamiani o, o nowym filmie i nowych ciekawych rozwiązaniach. Zapraszam na kolejny film, w którym, na którym napiszemy już naszą pierwszą przykładową aplikację.